Dzień dobry. Chciałbym, abyśmy omówili zadanie dwa podzielniki. Zobaczmy. Zobaczmy treść tego zadania. Okay. No, już. I mamy tak. Dwa podzielniki, czyli mamy program, który czyta liczbę całkowitą, dodatnią i wypisuje wszystkie pary jej podzielników P jeden, P dwa, takie, że ich iloczyn tych dwóch podzielników jest równy danej liczbie i pierwszy podzielnik nie jest większy od drugiego, oczywiście bez powtórzeń. Prawda? Yy, pary powinny być wypisane w kolejności rosnących podzielników P jeden. Rosnących. Ściśle rosnących. Oczywiście ostatnia para może zawierać dwa takie same podzielniki, jeżeli liczba jest pełnym kwadratem. To jest oczywiste, prawda? No i jedyne dane, jakie są do wczytania, to jest jedna liczba naturalna, czyli prosta sprawa. No i teraz na przykład dla liczby sto mamy takie pary, no od jeden razy sto, dwa razy pięćdziesiąt, cztery razy dwadzieścia pięć, pięć razy dwadzieścia i dziesięć razy dziesięć i co kończy, że tak powiem, wypisanie. Natomiast dla liczb pierwszych, no mamy tylko jedną parę. Jeden i dana liczba, prawda? No dobrze, czyli spróbujemy to napisać. Coś mi się tutaj zacina, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. Ekran. Udostępnij. Jakoś to tak działa dziwnie. No, zobaczmy. E, dwa podzielniki. No to tak, czytamy najpierw e, jedną liczbę naturalną, input. Mhm. I teraz najmniejszym podzielnikiem e, to będzie podzielnik jeden, prawda, który zawsze występuje.
No i teraz, no może ten drugi podzielnik to będzie po prostu, no w tym wypadku to będzie liczba n, prawda, równa się n. No i teraz pętla będzie wyglądała tak. While p mniejsze lub równe q. I teraz tak, no to zaczynamy od tego, żeby wypisać print p przecinek q. I teraz co robimy? Właściwie to zastanowimy się, czy tak po prostu o wypisać, prawda, bo y, powinniśmy zrobić chyba tak, że wypiszemy tylko wtedy, jeżeli rzeczywiście P i Q są podzielnikami tego. No zaraz to wykombinujemy. Tu będzie na pewno przejście do następnego P, no a Q, y, Q to jest po prostu N przez P, prawda? Cokolwiek by to nie było. I teraz po czym rozpoznamy, że P jest podzielnikiem? Ano poznamy to po tym, że iloczyn P i Q jest równy N. Prawda? Czyli tu może być tak, if P e, razy Q jest równe równe N, dwukropek, no to wtedy wypisujemy tę parę podzielników. A tak czy owak idziemy dalej. Prawda? Myślę, że to powinno zadziałać. Run, run module. Na przykład dla liczby sto dostajemy ten zestaw liczb, które mieliśmy tam w treści zadania. Jeszcze zobaczymy, jak to wygląda dla liczby pierwszej. Jako przykład była liczba trzydzieści siedem. Niech będzie trzydzieści siedem. Mamy jeden, trzydzieści siedem, czyli wszystko się zgadza. No to wygląda na to, że to jest ok. Dzięki.